Witam wszystkich serdecznie w kolejnym odcineczku gry Hero Zero z PL27 Ludziska. Na wstępie zapraszam każdego do subskrypcji kanału, komentowania, lajkowania, wbijania na Discorda Ludziska. Dzisiaj taki szybki, szybciutki odcinek, myślę, że 5-6 minut. Nie będę Wam dużo czasu zajmował. Chciałem Wam powiedzieć, że po pierwsze, dzisiaj nie będzie odcinek z PL27, będzie dopiero w piątek albo w czwartek, ale bardziej w piątek. Co jeszcze chciałem Wam powiedzieć, zapraszam do drużyny, bo mam dużo miejsc. E, dużo, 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 jeszcze raz, dużo miejsc. E, parę się odeszło, i serio teraz mówię strasznie szybko. Ale e, dobra, zwolnij troszeczkę tempo, tempo, żebyście każde słowo usłyszeli. E, ludziska, jeśli chcecie wbić sobie do mojej drużynki, oczywiście tutaj e, nawet tutaj możecie sobie wbić bez tak naprawdę zaproszenia. E, wbijajcie po prostu. No i co ludziska, chciałbym wam powiedzieć, że ten serwer, tak jak mówiłem, 30 dni na nim spędzę, zobaczę ile mi się uda wbić. Oczywiście, ludziska, zapraszam każdego do subskrypcji przede wszystkim kanału. E, polecajcie znajomym oczywiście mój kanał. Uciskale lecimy po 250 subów. E, chciałem to osiągnąć do 1 lipca. E, to jest takie moje marzenie e, a cel właśnie to, żeby do końca roku właśnie wbić te 250 subików. zostało Wam tak naprawdę 75 e, subików. Jak ostatni razem o tym mówiłem było bodajże 83, z 8 subów wam się udało nabić. Z czego mnie to bardzo cieszy. E, oczywiście nie jest to taki przyrost e, jak na samym początku, kiedy nagrywałem, tam były przyrosty takie, wiecie, codziennie, 5-6 subu. E, wiecie, jak to jest na samym początku, e, jak się nagrywa jakąś serię, która jest na przykład. Nie nagrywa tego bardzo zbyt dużo e, YouTuberów w Polsce e, i mnie to bardzo cieszy. Hmm. Jak wiecie, Hero Zero z tych większych twórców. E, to nie nagrywa nikt. Kiedyś taksi nagrywał, e, tam Rajek chyba nagrywał. Teraz tak naprawdę z tych większych twórców nagrywał. E, z tego co wiem, e, Karol S1M nagrywał przynajmniej, teraz już nie nagrywa. E, Insider. No to na tych kanałach właśnie gajmerskich mają po 4000 tam subskrypcji. E, e, Siri nagrywa. Cheery. Nie wiem, jak się nikt. Odmienia, ale będę mówił Chiri. Chiri, Chiri, Chiri bardziej będę mówił. Jest jeszcze na pewno fauda. Ja oczywiście do Chiri, do Faudy zapraszam przede wszystkim na kanał. Co jeszcze? Co tam jeszcze nagrywam? Jest tam jeszcze taki jeden YouTuber, Mati. Coś tam. Bro, on już nie nagrywa, ale tam śmiesznie zgrinczował Playatę. Ja zresztą miałem w ostatnim, wcześniejszym swoim odcinku też troszeczkę zgrinczowałem. Ponieważ nie podoba mi się zbytniej polityka. Plejata jest jako plejata. Pieniążki się zgadzają. Niesłuchanie graczy. O tak, nie słuchajmy graczy. Plejata. Mm. To jest chyba wasz pomysł na tę na grę. No ale e, nie będę się tu rozwodził. E, ja was zapraszam na wcześniejszy odcinek. Tam, Jak bym was tu powiedzieć? Ten odcinek trwał 50 minut, więc. co sobie na niego w się. jeśli was interesuje, co o, o tej grze e, sądzę. Tam chyba odcinek ma przyszłość, coś tam, Hero Zero czy coś takiego się nasywa, więc odsyłam was do tamtego odcinka, a ja się nie będę tutaj e, wymądrzał na tym odcinku. Słuchaj, <laughs> so, jakie mądre <montrę> słowa. <laughs> Dobra, nie pierdol głupot już. E, tak, zawalczę sobie raz. Jeżeli dostanę... Opa, nie... O, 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 aha, bo tu nie mogę... Mogę to przerwać. Ok, e, mogę przerwać, e, no a sobie rozwinę to, otwórzmy sobie to, to, aha, powtórka, super, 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 o, co tu jeszcze ludziska mam, ciekawego do powiedzenia, e, o kurde, ty, skończył już 21 godzina, o, masakra, ludziska na pl 26 tak naprawdę, najprawdopodobniej wbije, Eee, dzisiaj, mm, bardzo, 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 bardzo fajnie. W ogóle ludziska, pokażę wam mój świat na PL26, PL boże mój świat, moje konto na PL26. Mm. Jestem, jestem, jestem. A jak widzicie robię czyny. E, pe, pecika sobie exp'ie, e, ponieważ mam pecika Mimi, e, który ma tam 15%, masz 15 szans na to, żeby zadać a taki podrząd może wystąpić wielokrotnie podczas walki. E... Czy jest to spoko? Pecik jest spoko, ale na pewno ten Pao jest o wiele lepszy. E... Czemu Pao? E... Bo patrzcie sobie, na przykład tutaj Ciri, czekajcie, muszę ją znaleźć. E... Oczywiście Heroes zaczyna. E... Ona na przykład ma tego pecika, i on ma tą ostatnią zdolność kung fu która ma bodajże 27% szans na dwa taki podrząd, czy 25, to chyba 27 ma. E, masz 27% szans na dwa taki podrząd. To jest bardzo, bardzo, bardzo dobra umiejętność. E... Ja będę miał tylko 15. Myślę, że w przyszłości, jak to będzie naprawdę bardzo mi koniecznie potrzebne do życia, no to wtedy. Wtedy, wtedy... Pomyślimy nad tym. Ale tak patrząc, to jest moim zdaniem najlepszy pecik w grze. Pierwszą i środkową umiejętność mam. Ostatniej nie mam, ale będę miał jej gorszą wersję. Chyba, powiedz ci, bo jest tak, skoro jest 27% szans u tego właśnie, ta zdolność kumkwu. jest ta zdolność, coś tam, atak alergiczny czy coś takiego. Do tej mimi, co ma 15% szans na dwa taki podrzut. Czy jest jeszcze oprócz, oprócz tego jakaś taka, właśnie inna umiejętność, typu nie wiem, 20% szans na to, że e, masz szansę na nie wiem, dwa ataki pod rząd? podrząd? Na pewno coś takiego jest e, i oczywiście e, chodzi mi tu bardziej o ataki. Masz 20% szans na przykład na atak, dwa razy podrząd. Ale może to wystąpić wielokrotnie podczas no, walki. No to jest moim zdaniem jedna z też najlepszych umiejętności w tej grze. Oczywiście nie licząc tutaj e, pacyków pod toksiki albo pod antytoksiki, wiecie o co chodzi, ale pod antytoksiki, toksiki i tak będzie się używało tej środkowej umiejętności. Ta środkowa umiejętność tak naprawdę 15% ludziska do każdej umiejętności. Przecież jak robisz sobie toksiki Inteligencji masz tak mało, że jak dasz sobie to z uśmiechem na twarzy, to się da 15% do siły, kondycji i intuicji. Przecież to jest tak OP umiejętność. Dobra, odcinek. Skończymy ten odcinek szybciej. E, to tak jak mówiłem, żeby nie trwał nie Bóg wie ile. E, ja z odcinka wszystkich żegnam. Zapraszam ludzi, również e, was na inne serie na moim kanale. To jest tyle. Na razie. Cześć. I pa.